Jest. Siema, tu Erti i to jest odcinek nie z tego, że robię trickshot, że stoję tutaj sobie tyłem i rzucam do kubka, który jest przywiesiony na ścianie. Nie chodzi o to. O to chodzi w tym filmie, że jeśli lubicie takie filmy, nazwałem to trickshot. No i co? Osoby, które przyszły tutaj przez tytuł, czyli o, hop zrobi trickshot, zobaczymy, co on się stanie. To nie jest trickshot. Powiedzmy sobie szczerze, to nie jest trickshot. Dobra, to jest ogłoszenie. Słuchajcie tak. Po pierwsze, czy chcecie filmy z trickshotów? Napiszcie w komentarzu. Po drugie, zostawcie suba, lajka osoby nowe, które nie wiedzą, co jest, no to tam dajcie sobie subskrybuj, jak tutaj widzicie, subskrybuj na dole. No i like. Jeszcze jedno. Emiema. To jest osoba, która jest aktywna na moich wszystkich filmach. Widziała moje wszystkie filmy i na wszystkich filmach, które są z komentarzami, teraz już to naprawiłem, wszystkie filmy będą mieli komentarze. Na wszystkich kartach komentarzy Emiema jest aktywna na moich filmach. Dziękuję tej osobie i pozdrawiam ją. No i w sumie tyle. Dziękuję i doceniam, naprawdę. Doceniam. I jeśli takich osób byłoby więcej, to naprawdę. Ja przypinam serduszka, ja sprawdzam komentarze. Ja nie jestem taki, że o, zostawię sobie i nic nie pomyślę o komentarzach. Dobra, to jest krótki film. Nie mogę tak tego przedłużać. Cześć! Siema!